Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak zoptymalizować swój kanał na YouTube. Jesteśmy właśnie na kanale naszej firmy Projekt Marketing na kanale YouTube i zobacz, mamy dwadzieścia dwie subskrypcje, to znaczy, że dwadzieścia dwie osoby subskrybują nasz kanał na YouTubie i obserwują, jakie filmy tutaj wgrywamy, jakie treści tutaj zostają publikowane i Ty też możesz zostać naszym subskrybentem. Wystarczy, że klikniesz tutaj ten przycisk i subskrypcja zostanie zwiększona o jeden. Tutaj zobacz, został już wyświetlony ponad trzy tysiące razy, a ten kanał ma zaledwie dopiero kilka miesięcy, więc uważam, że jest to dobry wynik, tym bardziej, że te filmy w żaden sposób nie były promowane. Zobacz, mamy już wgraną ikonę logo, która symbolizuje nasz kanał na YouTube, a tutaj mamy jakąś domyślną grafikę. Ty, jeżeli jeszcze tutaj żadnej grafiki nie wgrałeś, to będziesz miał tak naprawdę szare tło, więc teraz wypadałoby dodać grafikę kanału YouTube, która będzie obrazować działalność Twojej firmy. Warto, aby ta grafika właśnie nawiązywała do Twojej działalności, a więc tutaj wystarczy, że klikniesz na edytuj grafikę kanału i możesz przeglądać właśnie wszystkie Twoje zdjęcia, które tutaj zostały wgrane. Możesz przeglądać galerię domyślną, która właśnie jest dostępna w serwisie YouTube. Ja właśnie dotychczas korzystałem z tej grafiki, a możesz przesłać właśnie zdjęcia z komputera. I teraz prześlę właśnie grafikę kanału Projekt Marketing. I tutaj zobacz, masz poradnik, jak tworzyć grafikę na kanale YouTube. I w tym momencie nasza grafika została wgrana. Zobacz, jak ona będzie wyglądała na różnych urządzeniach. Jak widzisz, ona będzie różnie wyglądała w zależności od urządzenia. Dostosuj przycięcie. Może być, więc wybieramy tą opcję i nasza grafika kanału YouTube została zapisana. Jak widzisz, mamy nazwę naszej strony Projekt Marketing. Zajmujemy się S E O, czyli optymalizacją i pozycjonowaniem stron internetowych. Mamy telefon i dzięki temu użytkownicy mogą się szybko ze mną skontaktować za pomocą właśnie kanału na YouTube. Ale czy to wszystko? Zobacz, że tak naprawdę w tym momencie możemy edytować grafikę kanału. Ale zobacz, my chcielibyśmy dodać także linki do naszej strony internetowej Projekt Marketing i innych pozostałych mediów społecznościowych. I teraz, aby to zrobić, należy właśnie tutaj kliknąć ikonę koła zębatego i dostosuj układ swojego kanału. Zalecane dla osób, które regularnie przesyłają filmy. Dodaj zwiastun kanału, zaproponuj subskrybentom zmianę treści i podziel filmy oraz playlisty na sekcje. Włączamy tę opcję, ponieważ jest to bardzo ważna opcja i zapisujemy zmiany. Zauważ, co się teraz wydarzy. Jeżeli kliknę tutaj na właśnie ikonę pisaka, to zobacz, że tutaj pojawiła nam się opcja edytuj linki. Klikamy tą opcję I tutaj zapytania biznesowe, właśnie zapytania biznesowe warto skierować do naszej skrzynki biuro małpa projekt marketing kropka p l, więc wpisz tutaj swoją skrzynkę, ustaw kraj, oczywiście Polska, i możemy tutaj dodać niestandardowe linki. Dodajemy pierwszy link do naszej strony Projekt Marketing, to jest nasza najważniejsza strona, więc wklejamy tytuł linku, może to być adres U R L i adresem U R L także niech będzie adres U R L. Teraz dodajemy nasz kolejny link, kolejny link do medium społecznościowego, do fanpage'a na Facebooku, a więc uruchamiamy ten profil, kopiujemy link i wpisujemy Facebook i w adresie U R L wklejamy adres U R L fanpage'a. Zobacz, że tutaj możemy dodać tylko pięć linków, więc mamy już dwa linki. Teraz dodajemy trzeci link. Tutaj możemy dodać kolejny link YouTube, więc uruchamiamy tą ikonę, kopiujemy profil do naszego kanału na YouTubie i wklejamy ten adres U R L. Ja jeszcze tutaj dodam taki magiczny kod, znak zapytania, sub, podkreśnik, confirmation równa się jeden. Za chwilę zobaczysz, jak działa ten znacznik i przechodzimy dalej. Dodajemy czwarty link. Może to być link do Google Plus albo do Twittera. Dajmy do Twittera. Kopiujemy nasz link i wpisujemy Twitter i wklejamy adres U R L do Twittera. I dodajemy piąty, ostatni link, link do profilu na Google Plusie, więc kopiujemy nasz adres U R L, wpisujemy Google Plus i wklejamy adres U R L i klikamy przycisk gotowe. Zauważ, co się teraz wydarzyło. Jesteśmy właśnie w informacjach i właśnie dodaliśmy nasze linki. I co się jeszcze wydarzyło? Zobacz, że te linki zostały nałożone na grafikę kanału YouTube. I zobacz, co się teraz wydarzy, jeżeli kliknę w link do naszej strony Projekt Marketing. Właśnie przeniosłem społeczność z YouTube na stronę naszej firmy Projekt Marketing i część osób z pewnością zapozna się z ofertą naszej strony internetowej i część osób zostanie naszymi klientami. A więc dzięki temu, oprócz tego, że przenieśliśmy społeczność z YouTube do naszej strony internetowej, to także pozyskaliśmy kolejny link przychodzący do naszej strony Projekt Marketing. Google lubi linki przychodzące, a tym bardziej jeżeli one pochodzą z zaufanych, mocnych stron. To nic, że jest to link typu nofollow, czyli taki link, który nie przynosi mocy S E O do tego serwisu, ale jest to mocny, zaufany link i on będzie zróżnicował profil linków przychodzących do Twojej strony. Właśnie w ten sposób pozyskaliśmy linka do swojej strony. Zobacz, właśnie klikając w ten link, jeżeli przejdę do narzędzia Google Analytics, to właśnie zobacz, że na żywo W czasie rzeczywistym pozyskałem jedną osobę, która weszła z kanału YouTube na naszą stronę, na stronę naszej firmy projekt marketing kropka p l, a więc dzięki temu właśnie pozyskujesz ruch na swoją stronę internetową. Dalej możesz oczywiście przenieść użytkowników do Facebooka. Widzisz, wyłączę już te wszystkie opcje. Przeniosłem użytkowników z YouTube do Facebooka. Zobacz, co się tutaj wydarzy, jeżeli klikam tą opcję i zobacz, miałem Ci wytłumaczyć, co oznacza ta linijka kodu subconfirmation równa się jeden. Na pierwszy rzut oka nic się nie wydarzyło, więc teraz na chwilę się wyloguję z naszego kanału. Teraz jak ktoś wpisze sobie Projekt Marketing albo ktoś obejrzy nasz film i wejdzie na nasz kanał i kliknie właśnie w tą ikonkę na YouTubie, to zobacz, w tym momencie może zasubskrybować nasz kanał na YouTubie. Wystarczy, że kliknie ten przycisk subskrybuj, zaloguje się do, do konta i w tym momencie automatycznie subskrypcja zostanie potwierdzona. Ja już teraz się zaloguję na swoje konto, więc tak działa ikona kanału YouTube. I tutaj możemy przenieść użytkowników do Twittera oraz do Google Plusa. Dzięki temu podlinkowałem nasze inne profile społecznościowe. Teraz zobacz, mamy tutaj zakładkę główna. Możemy zaprezentować materiały wideo dla powracających subskrybentów i dla nowych gości. Możemy tutaj dodać zwiastun swojego kanału. My jeszcze takiego zwiastunu nie przygotowaliśmy. Możemy także dodawać sobie nowe sekcje, na przykład filmy, które są popularne. To jest bardzo fajne i właśnie poziomo możemy je wyświetlać na naszym kanale na YouTube i bardzo dobrze. Możemy dodać sobie jeszcze jedną sekcję. Możemy dodać sekcję utworzone playlisty i możemy je właśnie wyświetlić także na naszym kanale na YouTube. Dzięki temu użytkownicy mogą zobaczyć inne nasze filmy dostępne na naszym kanale Projekt Marketing. Przechodzimy do wideo. W polu wideo użytkownicy mogą właśnie zobaczyć wszystkie filmy i można zobaczyć filmy najpopularniejsze, czyli te, które są najczęściej oglądane przez ludzi. Zobacz, że film robi furorę, jak wypłacić pieniądze z konta Google AdSense na konto i tak naprawdę miesiąc czasu już dwieście jedenaście wyświetleń, czyli w trzydzieści dni dwieście jedenaście wyświetleń, jak na tak młody kanał to bardzo dobry wynik. I przechodzimy dalej. Tutaj mamy zaprezentowane playlisty. Playlisty, czyli takie zbiory tematycznych filmów, które są pogrupowane właśnie w paczkę filmów wideo. I tutaj mamy nazwę playlisty Google Tag Manager i tutaj zaprezentowane są filmy, które pokazują, jak krok po kroku śledzić zdarzenia na stronie internetowej Projekt Marketing z wykorzystaniem narzędzia Google Tag Manager. Czyli mamy tutaj zakładkę playlisty. Zachęcam Cię do tworzenia takich playlist, ponieważ one są bardzo skuteczne i to są tak naprawdę dodatkowe adresy U R L w serwisie. Zobacz, Otwierając playlistę, to jest właśnie link do playlisty i możemy właśnie dzięki temu generować dodatkowe adresy U R L w swoim kanale YouTube. I możemy tutaj kliknąć na zakładkę kanały. Ten kanał nie poleca innych kanałów, ale oczywiście jeżeli będziesz chciał polecać inne kanały, możesz się także wymienić poleceniami. Te polecenia na kanałach mogą także działać pozytywnie na pozycjonowanie Twojego kanału w wyszukiwarce YouTube. A więc tutaj możesz się wymieniać poleconymi kanałami z innymi youtuberami, ale my możemy polecić kanał Praca bez szefa. Możemy uruchomić YouTube w nowej karcie, wpisać kanał Praca bez szefa i możemy właśnie skopiować link do kanału YouTube i możemy go właśnie tutaj wkleić i klikamy dodaj. I w tym momencie możemy kliknąć gotowe i w tym momencie polecamy kanał praca bez szefa kropka p l właśnie z poziomu naszego kanału. No i tutaj jeszcze mamy zakładkę informacje. Informacje to są tak naprawdę te wszystkie linki, zarówno zapytania biznesowe, mail, kraj i te wszystkie linki, które przed chwilą dodaliśmy, które zostały nałożone na grafikę kanału YouTube Projekt Marketing. Ok, jeżeli chodzi o optymalizację kanału YouTube, to by było na tyle. Jeżeli masz jakieś pytania do tego filmu, to śmiało pisz je w komentarzach. Mile widziana łapka do góry oraz subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing. Dzięki temu Google będzie szerzej promował nasze filmy. Dzięki temu nasze filmy dotrą do szerszej grupy odbiorców i tak naprawdę wszyscy na tym zyskamy. Dzięki za uwagę, trzymaj się, cześć!